Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w popołudniowym materiale. Proszę Państwa, Katarzyna Kwiatkowska, prokuratorka, która kierowała zespołem dziesięciu prokuratorów powołanych, powołanym w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, który zbierał informacje na temat skręcanych śledztw, nieprawidłowości w śledztwach, umarzania bądź niewszczynania śledztw. No, lista długa. To jest ta sama pani prokurator, która powiedziała a propos pani Teresy Rutkowskiej-Szmydyjskiej, bądź Szmydyjskiej-Rutkowskiej, już teraz nie pamiętam, która jest, które nazwisko jest po mężu, a które po dyplomie. I a propos pani Grażyny Wawryniuk, o której w tej chwili jest cisza. To są te dwie kobiety, które skręcały śledztwa w sprawie syna Jacka Kurskiego. Proszę Państwa, pani Kwiatkowska rezygnuje. Rezygnuje z kierowania zespołem, ale zanim omówimy tę sytuację, bo też i zasięgnąłem przysłowiowego języka u źródła, najpierw obejrzyjcie ten materiał i posłuchajcie, co mówi pani Kwiatkowska. Prosiłbym, abyście Państwo skupili się na liczbie osiemset.
Pamiętam, że mówiła Pani parę tygodni temu, kiedy rozmawiałyśmy, że takich spraw było odnalezionych, zostało odnalezionych dotąd już sześćset, ale że to może nie być koniec. Jaki jest stan na dzisiaj?
sześćset spraw było na dzień, w którym rozmawiałyśmy, natomiast tych spraw już jest ponad osiemset.
Mhm.
Spraw przybywa, do tej liczby zaliczam również sprawy, które są zgłaszane przez obywateli. Wpływają do zespołu różnego rodzaju pisma, w których zwykli obywatele opisują nam swoje sprawy, swoje przeżycia związane z funkcjonowaniem prokuratury w latach dwa szesnaście do dwa dwadzieścia trzy. Jest duża grupa spraw dotyczących zwykłych obywateli, którzy w tamtym okresie byli mocno szykanowani.
osiemset. osiemset zgłoszeń, osiemset śledztw, zdarzeń, osiemset możliwych przestępstw, deliktów dyscyplinarnych. Tak było jakiś czas temu. Teraz to się już zmieniło. Proszę Państwa, ustaliłem, że cały czas spływają do Prokuratury Krajowej zawiadomienia obywateli Nawet nie nazwałbym nas zwykłymi ludźmi, obywatelami tego kraju, bo każdy z nas jest na swój sposób niezwykły. Bycie politykiem nie oznacza, że się jest kimś niezwykłym. W dzisiejszych czasach bycie politykiem czasem przynosi wstyd. Chociażby przykład Michała Gramatyki czy innych polityków, którzy chyba gdzieś zgubili się po drodze życiowej. Proszę Państwa, ilość tych zgłoszeń grubo przekroczyła w tej chwili już tysiąc. I pani Kwiatkowska rezygnuje. Dzisiaj rano prokurator krajowy Dariusz Korneluk twierdził, że nic na ten temat nie wie, że nie został poinformowany. No ale ta informacja przebiła się do mediów. To nie jest taka kaczka dziennikarska czy news wyssany z palca, tylko bywa, że czasami taką informację przekazuje się do mediów, by gdzieś po już jej przekazaniu formalnym nie próbowano jej przeinaczyć, skręcić, wyrzucić do kosza, ukrywać bądź później zaprzeczać. Czasem lepiej jest coś ujawnić i bardzo słusznie. Oficjalna wersja jest taka, że tak twierdzi teraz Korneluk, że pani prokurator narzekała na stan zdrowia i, i dlatego ma zrezygnować. Co ciekawe, okazuje się, że nie ma zrezygnować z pracy jednak, tylko ma pozostać w tym zespole, ale nim nie kierując. I mili Państwo, a, oczywiście nieoficjalnie informacja jest taka, że pani prokurator e, niezbyt chce firmować swoim nazwiskiem styl, który przyjął pan Bodnar z panem Kornelukiem, bo jak Państwo wiecie, te sprawy, które, którymi się zajmowała na polecenie Dariusza Korneluka, powinny już być, tak powiem, w toku, mówię w kontekście dyscyplinarnym, raptem nagle w siedemnastu sprawach podjęto jakieś kroki dyscyplinarne, to jest wszystko pozór, bo przypominam, że to, to, to zgłoszenie dotyczące kilkuset spraw pojawiło się już w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, później przez pół roku nic się nie działo, aż w końcu w sierpniu Korneluk podjął decyzję o powołaniu najpierw czterech prokuratorów, a gdy zobaczył, dopiero zobaczył, to też jest zastanawiające skalę, powołał kolejnych sześciu, łącznie dziesięciu prokuratorów, w tym z kierującą zespołem prokurator Katarzyną Kwiatkowską. Dzisiaj nawet mi się pomyliło z Ewą na Platformie X, zamiast pisać Katarzyna Kwiatkowska, pisałem Ewa Kwiatkowska. Uwagę zwróciła mi pani prokurator Ewa Wrzosek, że Katarzyna. Bardzo przepraszam panią prokurator Kwiatkowską.
I też panią Ewę Wrzosek, bo może akurat w tym momencie o niej myślałem. Ale proszę nie wyciągać z tego tytułu jakichś daleko idących wniosków. Akurat to są prokuratorki, które no, stanowią pewien wzorzec zachowania się, postępowania prokuratora. No i mili Państwo, e, konstatacja jest taka, że nie chce pani Kwiatkowska dłużej firmować tej sytuacji, bo tego nie da się rozegrać dziesięcioma prokuratorami. E, skala jest coraz większa, bo przecież czym się różni sprawa chociażby syna Kurskiego od e, sprawy każdego z nas, komu odmawiało się prawa do sprawiedliwości albo odmawiało wszczęcia śledztwa, bo się prokuratorowi nie chciało, albo dostał polecenie, by tego nie robić, albo dostał polecenie, by jakieś śledztwo prowadzić. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku e, dwóch znanych mi z nazwiska, e, personalia są mi znane, e, wija pewien ksiądz e, spod Krakowa, e, namówili go do tego, żeby złożył zawiadomienie wobec mnie z miejscowości, z miejscowości, a uciekła mi nazwa, gdzieś mam zapisane oczywiście, by złożył zawiadomienie, że ja szerzę treści rasistowskie. Ja. Rasistowskie. No i proszę Państwa, krakowska prokuratura rejonowa Kraków-Krowodrze prowadziła postępowanie, śledztwo, poszukiwano mnie po całym kraju, nękano moją rodzinę w toku poszukiwania mnie. Choć wystarczyło przecież do mnie zadzwonić. W końcu przecież co za problem. No ale szukali mnie. Szukali, nękali rodzinę, nachodzili moją byłą żonę, nachodzili moich sąsiadów, poszukując mnie do sprawy kryminalnej i tym podobne historie. W jaki sposób nękali. Jednym z zawiadamiających były kapitan Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego Tomasz B., drugi restaurator, proszę Państwa, z Gliwic, handlujący kebabem, obecnie się zakopał głęboko pod ziemię gdzieś. Koincydencja. Mocno powiązani przecież z PiS-em. Też i na nich przyjdzie czas, by tę sprawę wyjaśnić. Ale wracając, proszę Państwa, do meritum, tych spraw jest coraz więcej. Moje źródło mi mówi, że sprawy czasem były tak ordynarnie szyte, bezczelnie, że tutaj tego nie da się zamieść pod dywan. Z kolei Bodnar z Kornelukiem Nie chcą, nie chcieli robić z tego afery. Tak by te sprawy się toczyły gdzieś tam w cieniu, by nie wychodziły do opinii publicznej. Przebąkiwali właśnie tam o siedemnastu postępowaniach dyscyplinarnych, ale jak powiedział Adam Bodnar, nie chcą stygmatyzować tych prokuratorów. Czy oni mogli, prokuratorzy, stygmatyzować ludzi, znęcać się nad nimi, szykanować, a dzisiaj pan Bodnar chce ich dalej chronić. Nie wiem, jak to się spodoba premierowi, taka historia. A, bo jeszcze nie wiecie Państwo najważniejszym, że Bodnar z Siemoniakiem wymyślili, żeby odrobinę zdjąć z siebie odium niezadowolenia społecznego, to oni chcą powołać komisję, komisję, która ma się nazywać, tak, pozwólcie, że tutaj rzucę okiem, jak to brzmi, bo brzmi dosyć zabawnie. Napisał pan rzecznik prasowy M S W I A, pan Jacek Dobrzyński. Z inicjatywy ministrów Tomasza Siemoniaka i Adama Bodnara zostanie powołana rządowa komisja, która zajmie się wszystkimi przypadkami nadużywania władzy wobec aktywistów demokratycznych w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Prace nad jej powołaniem trwają od kilku tygodni, są właśnie finalizowane. I potwierdził to pan minister Adam Bodnar. Ja muszę Państwu powiedzieć, że się zacząłem śmiać. Śmiać się też zaczął pułkownik Wroński, wielu innych komentatorów zaczęło się z tego śmiać, że Bodnar z Siemoniakiem montują kolejną komisję, żeby pracami tej komisji przykryć swoją nieudolność. Ale jak Państwo sami widzicie, prokuratorzy nie chcą firmować ich stylu pracy, nie chcą się kompromitować, ponieważ będą narażali się na pytania, bywając też w mediach, na pytania niektórych dziennikarzy, co się dzieje w poszczególnych sprawach, wówczas nie będą mogli wiele powiedzieć. Te rozliczenia, tych rozliczeń się boi Bodnar z Kornelukiem, boją się, bo musicie też Państwo wiedzieć, że przez ostatni rok oni niewiele zrobili. Teraz dotarło do nich, że będą musieli za to odpowiedzieć. W związku z tym wymyślili sobie, że oni powołają taką komisję, która będzie zbierać te wszystkie informacje, wszystkie przypadki, proszę Państwa, wszystkie. Będzie taka komisja, tylko nie bardzo wiadomo jeszcze, kto miałby zasiadać w tej komisji. Ta komisja ma zbierać te informacje. Pytałem się publicznie pana Bodnara i pana Siemoniaka, kto ma zasiadać w tej komisji, jakie ma komisja mieć prerogatywy, bo powołanie takiej komisji no, wymaga jednak, jeżeli ma mieć jakieś prerogatywy, to wymaga decyzji na poziomie ustawodawcy, na poziomie Sejmu. To musiała być komisja śledcza w oparciu o ustawę o komisjach śledczych, sejmowych komisjach śledczych, a nie jakaś komisja ministerialna, gdzie usiądzie paru gryzi piórków, czy ze dwie, trzy kauzy perdy i oni będą zbierać te informacje, co w zasadzie w zakresie i kompetencjach prokuratury podległej panu Bodnarowi, która przecież powinna się tym zajmować, właśnie badaniem takich przypadków, a nie jakaś ministerialna komisja. Przez jakiś absurd. Z powodu właśnie tych absurdów, tej obstrukcji w rozwiązywaniu tych afer związanych z prokuraturą, pani Katarzyna Kwiatkowska rezygnuje z kierowania tym zespołem i nie jestem zaskoczony. Mój rozmówca powiedział mi, że nikt, kto szanuje swoje nazwisko, nie będzie chciał firmować takiego stylu rządzenia resortem i woli się wycofać. Właśnie ze względu na tę słynną niezależność prokuratorską, o której tak często i gęsto panowie Bodnar i Korneluk opowiadają. Myślę, że oni zdają sobie sprawę z tego, że ich dni są policzone. No może nie są dni, nazwijmy to miesiące. Udało się Bodnarowi przetrwać przed świętami, kiedy usłyszał groźbę, że przyjdzie Giertych, ale raczej on już się nie utrzyma i wie o tym, że gdy przyjdzie czas zmian, rekonstrukcji całego rządu, to pójdzie w odstawkę. No ale ta komisja ma jakby uratować sytuację, że jednak coś robili, że jednak podjęli jakieś działania, czynności, ale to jest wszystko przysłowiowy pic na wodę. Ja bardzo żałuję, że pani prokurator Kwiatkowska odchodzi, bo to kobieta o wyjątkowych zdolnościach organizacyjnych i śledczych, z bardzo dużym doświadczeniem i zaangażowaniem, też i dużą wiedzą prawniczą, dużym doświadczeniem życiowym, umiejętnie rozpoznająca problemy. Prawda? To ktoś, kto przysłuchiwał się wywiadom z panią prokurator, tak jak ten materiał, który państwo obejrzeliście i wysłuchaliście, rozmowa z panią redaktor Wysocką-Schnepf, to co możecie państwo ocenić, że to jest zupełnie inny poziom. Nawet jeżeli czegoś pani prokurator nie chce powiedzieć, to powie wystarczająco dużo, by zaspokoić ciekawość opinii publicznej. A zaczęło się wszystko, wszystko od tych niby dwustu spraw, potem sześciuset, potem ośmiuset, ta matematyka się panu Bodnarowi rozjechała.
Pamiętacie, że czternastego stycznia on nie wystąpił na tej konferencji prokuratorów, próbując się jakby dystansować od tego, ale on za to odpowiada i odpowiadać będzie. Bo to, że proszę Państwa, dzisiaj będą stawiane zarzuty Morawieckiemu, będzie już podejrzanym, będzie, tak w zasadzie będziemy mogli go nazywać Mariuszem M. Tak, tak, bo właśnie będzie miał stawiane zarzuty. To proszę Państwa, to są wszystko działania niewystarczające i choć te rozliczenia ruszyły, to jest prawda, że śledczy, śledczy będą działać, ale to jest wszystko jeszcze za mało, ale obydwaj panowie będą rozliczeni. Ja liczę na to, że pani prokurator Kwiatkowska no, będzie dalej pracować i będzie działać, bo też jakby jej decyzje jako niezależnej prokuratorki tutaj są potrzebne. No i cóż, liczmy też na panią prokurator Ewę Wrzosek, która przecież jako niezależna prokuratorka już w tej chwili z delegacją w prokuraturze okręgowej będzie mogła wiele zdziałać. Chociażby w sprawie śledztwa dotyczącego dwóch wież Jarosława Kaczyńskiego i łapówki w kopercie. Proszę Państwa, widzimy się dzisiaj o dwudziestej na live'ie, na który już teraz serdecznie Was zapraszam. Mam nadzieję, że porozmawiamy dzisiaj właśnie o tych kuriozalnych komisjach Bodnara i Siemoniaka, czy również w sprawie też hejtu w sieci, bo to w końcu przecież pan Michał Gramatyka sobie robił zdjęcia z Samuelem Pereirą, Danutą Hołecką czy Januszem Kowalskim, hejterami. Pereira to przecież płatny hejter, brał za to niemałe pieniądze. Jeszcze dzisiaj go do Sejmu wpuszczają, to jest skandal. Porozmawiamy o tym wieczorem, bo chyba będzie o czym. Zapraszam Państwa serdecznie i do zobaczenia.